Dzień dobry, proszę Państwa. Jak obiecałem na samym zakończeniu, bonus. Jeżeli jeszcze jesteśmy zdrowi, jeżeli jesteśmy odtruci, jeżeli wróciliśmy do normy, to warto o to dbać. Czyli się żywić zdrowo, nie wrócić do starych nawyków, nie słuchać żadnych bzdur, co oferują niektórzy. A ja poszedłem krok dalej. Sauna parowa, łaźnia parowa, zwał jak zwał. Poprawia kondycję skóry, redukcję stresu, ułatwia oddychanie lub hartowanie organizmu. Kąpiele w łaźni parowej pomagają czyścić, nawilżyć skórę, wygładzając ją, a także mogą pomóc w walce z trądzikiem i innymi dziadostwami. Redukcja stresu i poprawa nałogu, ułatwienie oddychania, hartowanie organizmu, poprawka krążenia krwi. To łaźnia jest zaprojektowana do domu. Ja osobiście w domu nie chciałbym tego mieć. Tutaj zabezpieczenie na podłogę, tam to jest też jak namiot, coś takiego. O, jak namiot, tylko że bardziej solidny. Na rurkach, z krzesłem przychodzi. To wszystko można rozpiąć. Ot. Tutaj mamy okienko, jakbyśmy chcieli poddychać, które można otworzyć z zewnątrz i wewnątrz. Tu mamy drugie. Tu mamy drugie okienko, które możemy sobie uchylić i mamy pilota. To jest 90 na 90 metr 80. Tutaj jest parownik, tam jest rura. Ja nie podłączyłem tego, bo po skończeniu sobie chowam do środka. Ma włączenie, temperaturę. Temperaturę to ma 9 pozycji. Wybiera sobie program od 1 do 9. Czym bardziej się gotuje, tym jest większa temperatura. A tu masz czas do 90 minut, czyli półtorej godziny. Ja sobie robię 30 minut, a tam się po prostu najzwyklej w świecie woda gotuje. Ja tutaj dodaję kropelki z aloesu. Pięknie to pachnie. I to sobie tu stoi pod tą wiatą. I sobie I sobie zażywamy kąpieli w wannie parowej czy łaźni parowej. Wychodzi się z niej, to jest rewelacja. Coś niewiarygodnego, coś przyjemnego. Także moim bonusem na zakończenie: jak się odtrujesz, jak staniesz na nogi, jak wycofasz choroby lub nie, bo może nie jesteś chory, ale zaczniesz myśleć inaczej. Polecam. Do domu? Nie, ale w garażu, tu pod wiatą, na balkonie. Tak, to jest świetna sprawa i wystarczy wpisać sauna, sauna domowa i między innymi wyjdzie chiński wyrób, ale polecam, jest to dość ładnie zrobione. Cena w cenie, jak to się nazywa, kociołka do gotowania ryżu. Naprawdę polecam. Polecam saunę. Do usłyszenia.